Przed nami bardzo szybka zmiana pogody. Dzisiaj jesień, jutro zima. Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Już noc będzie zimniejsza od minionych. Od -5 na północnym wschodzie przez stopień lub 3 stopnie w głębi kraju do 5 na zachodzie. W pierwszych godzinach jeszcze będzie padać deszcz, ale nie tak intensywny jak w ciągu dnia. Z każdą godziną od północnego wschodu te opady będą się zamieniać w deszcz ze śniegiem i śnieg, a drogi mogą się zamieniać w lodowiska. Uważajmy. Wysoko w górach będzie sypać, tam biała warstwa zwiększy się o 10 cm. Do tego będzie bardzo silny wiatr w porywach do 80 km na godzinę. Poza górami na południu i wybrzeżu do 60, w głębi kraju umiarkowany. Poniedziałek zacznie się pogodnie na północy Polski. Poza tym będzie pochmurno i ma padać deszcz, który od północnego wschodu będzie przechodził w śnieg. Tylko na południu do końca dnia deszczowo, a od północy w drugiej części dnia coraz więcej słońca. Rano i przed południem temperatura będzie najwyższa od -3 do 5 stopni. Potem z każdą godziną coraz zimniej. Do tego odczuwalny wiatr, najsilniejszy w Karpatach do 100 km na godzinę. We wtorek pogodnie, deszcz tylko na północnym zachodzie. W środę zachmurzy się i popada w całej Polsce. Temperatura wzrośnie do 5 stopni na zachodzie. A druga połowa tygodnia już będzie zimniejsza. Do zobaczenia.